No cześć, z tej strony Kubi z YouTube i tak, spełniłem swoje marzenie. Tak jak widzicie po tytule, po miniaturce, kupiłem sobie Subaru Impreza W R X. Nie S T I, jeszcze nie, W R X. Zapytacie się pewnie, Kubson, ale dlaczego takie stare auto? Tak, to jest moje wymarzone auto, nie jakieś tam nowoczesne Mustangi, chociaż ten starszy Mustang jest jeszcze ok. Natomiast Subaru Impreza to jest coś, co, co mi się marzyło od bardzo dawna, w końcu ciężką pracą udało mi się uzbierać i sobie postanowiłem kupić. I jest kilka faktów, o których bym wam chciał opowiedzieć odnośnie tego oto tutaj samochodu. Pierw od środka, słuchajcie. Od środka zaczniemy, gdyż tutaj jest to, co mi się podoba najbardziej. Tapicerka, słuchajcie. Auto jest z dwa tysiące trzeciego roku. Zarejestrowany w dwa tysiące czwartym był pierwszy raz przez pierwszego właściciela. I od tego pierwszego właściciela właśnie mam to auto, rozumiecie? Od dwa tysiące czwartego roku jeździł tym samochodem tylko jeden chłop, Niemiec, jakiś starszy gość. A czemu? Słuchajcie. No raz, że widziałem w dowodzie re-, rejestracyjnym, a dwa, obczajcie, jaki tutaj jest vintage w ogóle ten element. Uwaga, tutaj jest radio, a w radiu kaseta. Pff, masakra, jak to zobaczyłem, mówię, oh my god. Yellow One Second, znacie tą kapelę? Kurde, ja znam, moja ulubiona, będę ją słuchał codziennie. Natomiast jest tylko taki jeden mały przypał, bo to radio jest na kod, a ja kodu nie mam, a rozkodować radio, jechać to mi się trochę nie chce, bo je zablokowałem. W sumie mogę teoretycznie e, podłączyć akumulator i podłączyć i wszystko będzie działać i mogę sobie wpisać próbę kodu albo rozkodować oczywiście, ale nie wiem, czy, czy mi się chce, chyba wolę, wie, wiecie co, zrobić tak, że sobie kupię po prostu nowe radio, tylko takie bardziej hehe nowe. Takie jak mam w Mitsubishi na przykład, z ekranikiem, ładne, eleganckie, bez potrzeby wpisywania głupiego kodu. No i co tutaj jeszcze miałem mówić o tym, o tapicerce. No jest po prostu, no jest mistrzostwo świata. Wszystko tutaj wygląda naprawdę, jakby wyjechało dopiero z salonu. Tak więc jeszcze większy plus, słuchajcie. I oprócz tego, zauważyliście pewnie tutaj teraz w oknie, nie mam spoilera. Kubson, co się dzieje? Subaru W R X bez spoilera? What the hell, man? Otóż to, kochani. Szukałem auta, które będzie jak najbardziej stokowe.
Pod maską tutaj, słuchajcie, nie znajdziecie żadnych modów. Żadnych, żadnego turbo, żadnego blow-offa czy, czy innych głupich rzeczy. Tak samo felgi są fabryczne, słuchajcie. Dekielek Subaru, elegancko, już są dość podniszczone, ale i tak planuję je zmienić, bo w tej chwili one nie mają żadnego E T, czyli takie są wklęsłe jakby, nie? I ten samochód trochę teraz wygląda jak taczka. I to trzeba jak najszybciej, jak najprędzej zmienić. Ten skup, który żeście, znaczy skup, ten wlot, który żeście widzieli przed chwilą, też będzie zmieniony, będzie prawdopodobnie zmieniony na wersję S T I. Tak jak mówiłem, jeszcze spoiler dojdzie do tyłu i dojdą jeszcze takie rzeczy jak wydech. Dojdzie taka rzecz jak wydech, bo ten, który jest w tej chwili, uwaga, zaskoczycie się, jest to wydech fabryczny. Ten chłop musiał naprawdę używać tego samochodu z dużym poszanowaniem, jeżeli tutaj jest jeszcze wszystko fabryczne. Naprawdę. W środku nie widać żadnych oznak na tapicerce, żeby to było, nie wiem, znoszone, podsufitka czyściutka. Czy ja mogę nagrać? Podsufitka czyściutka, lampy nawet, obczajcie, jakie ładne, kurde, nie ma tutaj. Widać, widać że, że, że to było dbane. Widać, że to było dbane, ale za-, zauważyłem też, że so-, że sobie chłop usunął tutaj ten emblemat W R X. Pewnie, żeby sąsiady, kurde, nie widziały, że hejeczka, on ma jakiś sportowy, wyścigowy samochód. I ja też planuję tutaj sobie zrobić coś takiego, żeby usunąć i to, i te literki Subaru. Chcę mieć czystą klapę, tak samo jak to mam w przypadku Mitsubishi, bo mi się to po prostu podoba, jeżeli to jest właśnie takie czyste. Postawię was chwilę na dachu i, e, przejdziemy do dalszego tematu. Czemu się cieszę, że to auto jest całkowicie stokowe? E, z takiej racji, że wszystko wiem, co jest w silniku. Jeżeli by coś było przez poprzedniego właściciela włożone, to nie wiem, co to jest, nie wiem, kiedy to było robione, nie wiem, jak je, w jakiej to jest kondycji i takie inne rzeczy. Dlatego też a, mody odnośnie mocy. Cieszę się, że tutaj nic nie ma. I ja osobiście w tej chwili a, nie będę nic ingerował w silnik, nie będę nic ingerował w moc, tylko póki co a, mody wizualne, czyli większy wlot na masce, spoiler od Subaru, oryginalny, jak, jak mi się uda znaleźć, bo to jest, wydaje mi się, że to jest symbol Subaru. Tak samo złota felga do tego samochodu. Oprócz tego tutaj mam jeszcze kilka takich mankamentów małych, typu jak widzieliście na zdjęciu na Instagramie. Heh, polecam obserwować. Bardzo fajne zdjęcia tam będą w Subaru, wkrótce więcej będzie. Klameczki jeszcze mają jakieś tam obrypania i to jest w sumie tyle. Jeszcze szybę sobie muszę zmienić. Słuchajcie, jaki w ogóle niefortunny, niefortunny dzień, niefortunna sytuacja.
Bang. Widzicie tu? Widzicie? Wracałem tym samochodem, wracałem, ledwo co go kurde kupiłem, odebrałem klucze, wszystko jest elegancko. A tu tir przede mną mi kurde szkiełko wystrzelił w szybę. No masakra, ale na szczęście udało się to jakoś zabezpieczyć, jest wszystko ok. Nie ma prawa się bardziej rozrosnąć to pęknięcie. Natomiast byłem u gościa i mi mówi, że ta szyba jest bardzo osłabiona. Tak więc mówię sobie, hmm, a ile kosztuje szyba? Poszedłem się zapytać, okazuje się, że nie są aż tak drogie, jest o wiele tańsza szyba, sama szyba i wymiana tej szyby jest tańsza niż radio, które chcę sobie tutaj zamontować, więc mówię, dobra, to będzie jako priorytet. No i tak jak już mówiłem, te felgi trzeba będzie zmienić, bo jak widzicie, one nie są równo z karoserią, tylko są, no, no wklęsłe jak taczka jest. Ten samochód jest teraz jak taczka i strasznie mi się to nie podoba, e, dlatego e, zmienię. I mam też fajną koszulkę Subaru Kubsonową. Może będzie w sklepie, w zależności czy, czy byście chcieli. Ty, a może by zrobić tak jak w Mitsubishi było? Jak kupicie koszulkę, macie szansę wylądować tutaj ze swoim nazwiskiem. To by było dobre. Wróćmy jeszcze na chwilę do środka. Co mi się tutaj jeszcze podoba? No kurde, drzwi bez tych ramek. No to jest, no, no mistrzostwo świata to, to, to jest po prostu. I słuchajcie, jeszcze wam tylko zaprezentuję. Zaprezentuję wam, jak brzmi wydech bez... E... Co ja taki ciemny jestem? Halo. O. Zaprezentuję wam wydech, jak brzmi wydech fabryczny. Bo ten, który chcę sobie zamontować, to już będzie typowo sportowy. I tak. I tyle. <laughs> Jeszcze mi dajcie znać w komentarzach, bo jestem bardzo ciekaw, czy byście chcieli więcej, o Jezus, czy byście chcieli więcej filmów odnośnie tego samochodu, bo chcę ten samochód traktować jako takie moje drugie dziecko, jak i tak, jak, jako taki, taki projekt, który powoli, powoli yy, będę sobie go budował pod siebie, nie? Bo zawsze jak ktoś ma Subaru, no to wiecie, już tam są jakieś mody, tutaj blow-off, tutaj jak się zmienia bieg, to tss, słychać, no nie? Ja, tak, ja tych ta, takich głupich rzeczy nie chcę. Ja chcę, żeby to był taki my, my very own build, no nie? Very own build. A teraz posłuchajcie, jak brzmi na fabrycznym, troszkę dziurawym wydechu. I mimo tych małych mankamentów, typu, nie wiem, niedziałające radio, to jest nawet na plus, bo ja wolę słuchać to, co się dzieje pod maską i to, co się dzieje z tyłu, niż jakiejś głośnej muzyki, bo jazda tym autem sprawia tyle frajdy, ten napęd cztery na cztery, ten ryk tego kurde wydechu, no jeszcze nie, jeszcze nie, nie jest taki super, jednak coś tam gada, nie? Coś tam swoje gada. Natomiast jeżeli skończę to, co mam w planach, żeby, żeby zrobić, a mam w planach zrobić to, co już mówiłem wcześniej. Spoiler, felgi, wydech No i w sumie tyle. I w sumie tyle, już będę wtedy tak szczęśliwy tym brzmieniem tego samochodu, bo w tej chwili to auto nie wygląda jak Subaru, nie? A jednak jest. Subaru Impreza W R X. Dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Eluwa.